Witam Was serdecznie. Tym razem kolejna z uliczek w Tbilisi. Idziemy teraz na teren cmentarza żydowskiego, o którym więcej powiem Wam na miejscu. Możecie zobaczyć, jak wygląda tutaj życie i handel, który bardzo przypomina to, co jeszcze kilkadziesiąt lat temu mogliśmy oglądać w Polsce. Pod wieloma względami można się tutaj trochę przenieść w czasie. Wieje też strasznie silny wiatr. Tak naprawdę pierwszy raz, odkąd tu jestem. Z tego powodu jest też dosyć chłodno. To akurat bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ruch uliczny i pieszych, to odbywa się to na bardzo swobodnych zasadach. Jak możecie zobaczyć po jadących samochodach, tam wieczorne słońce. Cmentarz żydowski gdzieś tutaj po lewej, będzie go dobrze widać. Bardzo wielu Polaków wracających z Gruzji na wielu internetowych wpisach zwraca uwagę na wszystkie te rzeczy, które właściwie teraz wam pokazuję, czy to na handel, czy na ten ruch, który poza miastem na zwykłych drogach jest jeszcze bardziej brawurowy. Teraz specjalnie idę z krajem drogi, żeby wam to lepiej pokazać niż z chodnika. I o ile jest to bardziej niebezpieczne, to nikt nie będzie mi z tego powodu robił tutaj problemów. To tak ciekawie to funkcjonuje. Cmentarz żydowski tutaj po lewej, ogrodzenie z roku 1897, bardzo stare. I przy okazji tego cmentarza opowiem wam też o tych stworach, które tutaj możecie zobaczyć. Ten jeden ma w uchu kolczyk, oznacza to, że jest szczepiony i sterylizowany. Mogliście zobaczyć na początku, że odcinek ten jest dedykowany. I zaraz wam opowiem, komu dokładnie i z jakiego powodu. A tu możecie zobaczyć już teren cmentarza żydowskiego. Mam nadzieję, że uda się na niego wejść, bo może być po prostu zamknięty.
Nie mam pomysłu, co zrobić w takiej ewentualnej sytuacji. Na szczęście furtka na spokojnie się otwiera i jesteśmy na terenie cmentarza, o którym wszystko, co wiem, to data ogrodzenia go oraz fakt, że jest to cmentarz zamknięty dla pochówków i należy on do Żydów aszkenazyjskich. W Tbilisi cmentarzy żydowskich są trzy. Jeden z nich jest tylko otwarty dla pochówków. Tutaj, jak widzicie, wygląda to bardziej jak Powązki w Warszawie, chociaż tam pochówki ciągle się odbywają. Napisy w większości cyrylicą, pewnie po rosyjsku, tu możecie zobaczyć gwiazdę Dawida. Będzie to tylko spacer, nie wiem, nic szczególnego, nie mam zamiaru wam tu pokazywać tak z grubsza, jestem ciekaw, jak to wygląda. Postaram się wam to pokazać i opowiem wam trochę o gruzińskich psach. Bo tych jest w Gruzji całe mnóstwo, dużo osób pisze, że trzeba na nie uważać. Historia, którą chcę wam opowiedzieć, zaczyna się chwilę przed nagrywaniem odcinka, który widzieliście dwa odcinki temu w gruzińskiej serii. Po wyjściu z cmentarza ormiańskiego w Akalciche, idąc na cmentarz ormiański w Akalciche, podszedł do mnie jeden z licznych psów, które zamieszkują ulicę tego miasta i bardzo intensywnie chciał powąchać moją nogę. Gdy na niego krzyknąłem, to oddalił się. Potem wszedłem na cmentarz, nagrałem film i niestety wychodząc, ten sam pies przyszedł, ale zamiast już mnie wąchać, po prostu złapał mnie zębami za kolano. Nie jakoś specjalnie mocno, też gdy na niego krzyknąłem, to od razu mnie puścił. Pogonił go też jeden z Gruzinów najpewniej, którzy tam w okolicy byli, bo sami Gruzini są też mocno wyczuleni na fakt, wydaje mi się, że te psy jednak stanowią jakieś zagrożenie dla turystów, których oni chcieli u siebie jak najwięcej. Samo ugryzienie to nie jest nic bardzo poważnego, natomiast jest problematyczne. Bardziej będę wam opowiadał o tym niż o cmentarzu. Oglądajcie go sobie spokojnie, ja też na niego patrzę. Na co ciekawsze rzeczy będę zwracał uwagę, chociaż widać od razu, że jest dużo, dużo różni się od cmentarzy, które można znaleźć w Polsce. Tam możecie zobaczyć ręce złożone w geście błogosławieństwa na tym nagrobku, podobnie jak na polskich cmentarzach. Jednak tak z grubsza, przynajmniej takich cmentarzy żydowskich z mniejszych polskich miast za bardzo to nie przypomina. Ciekawe są też te drzewa, nie mam pojęcia, co to jest, ale raczej w Polsce też takowe nie rosną. A tymczasem wracamy do historii z ugryzieniem, bo jest ona trochę przestrogą, gdyby ktoś się wybierał w te rejony, a trochę też podziękowaniem dla ludzi, którzy wyciągnęli mnie z tej historii. Rana jest bardzo niewielka, ale jednak. Pierwsze, co przyszło do głowy, to oczyszczenie tej rany, tak jak każdej innej. I zastanawiając się, co zrobić z tym dalej, uznaliśmy, że najlepiej zapytać Gruzinkę, u której mieszkaliśmy w Akalciche. Ona okazało się, że w ogóle jest pielęgniarką i stwierdziła, gdy zobaczyła, że ta rana jednak jest otwarta, że to koniecznie trzeba pojechać do szpitala z tym. I W szpitalu wykonują szczepienia. Sama ta pani była ekstremalnie pomocna. Zorganizowała nam szybko taksówkę. Opisała całą procedurę, jak to wygląda ze wścieklizną w Gruzji. Pojechaliśmy do szpitala. Tam bardzo pomocny sanitariusz w szpitalu w Akalciche wszystko nam z rosyjskiego na gruziński tłumaczył ludziom, personelowi w szpitalu, bo personel w szpitalu w Akalciche mówił po gruzińsku, niektórzy po rosyjsku. Także jak ktoś zna tylko angielski z języków obcych, to wiele mu to nie pomoże w takiej sytuacji. Szczepień na wściekliznę wykonuje się 5. Pierwsze od razu, następne po 3 dniach, kolejne po 7, 14 i 28. Tam zobaczcie chyba jakiś wojskowy. Tu też na tych grobach są często podobizny, tak jak na innych gruzińskich cmentarzach. Chyba jest to zwyczaj dużo bardziej lokalny niż tak stricte religijny, skoro nawet i na żydowskim cmentarzu możemy to zobaczyć. Tam potem podejdziemy, jest czerwona gwiazda, może jakiś żołnierz Armii Czerwonej, których też w tych okolicach przecież nie brakuje. Gruzja była częścią Związku Radzieckiego aż do jego rozpadu. W szpitalu w Akalciche dostałem pierwszą dawkę szczepionki. Też muszę wam powiedzieć, że szpital... U nas w Polsce wszystko jest... U nas w Polsce wszystko odbywa się elektronicznie. Tutaj do pewnego stopnia też, ale jednak wiele rzeczy było wpisywane do takiego olbrzymiego zeszytu, pewnie z listą innych pacjentów i ich przypadłości. O, tu zobaczcie drzewo. Podobne jak na polskich cmentarzach też. I Gwiazda Dawida, litery Penun te same co u nas. Więc przynajmniej na cmentarzu żydowskich trochę rzeczy podobnych do Polski można znaleźć. Oczywiście w przypadku korzystania z usług medycznych poza Unią Europejską dla Polaków wchodzą kwestie finansowe, no bo to wszystko powinno, wydaje się, być płatne. I tak też początkowo przedstawiano nam to w szpitalu w Akalciche. Ubezpieczenie podróżne mamy oczywiście wykupione na tą wycieczkę, niemniej no to wszystko odbywa się na zasadzie, że trzeba w Polsce się potem o ten zwrot ubiegać. Po szczepieniu jednak okazało się, że obsługa szpitala nie chce od nas żadnych pieniędzy i nie do końca, i do teraz nie do końca rozumiem, z jakiego powodu właściwie. Tu zobaczcie, jakie wesołej czcionki użyto na tym nagrobku. Tam jakie rzeźby, pewnie pochowanych ludzi. A tam możecie zobaczyć dwie lokalne osoby, które przez cmentarz żydowski skracają sobie drogę do domu, do sklepu, gdziekolwiek. Jest tutaj wiele furtek, a sam cmentarz ma olbrzymią powierzchnię, więc na pewno przydaje się jako skrót często. Tu ciekawe nagrobki z wycięciami. Ale wszystkie osoby w tym szpitalu były bardzo miłe i też widać było, że trochę im jednak smutno z tego powodu, że jakiś turysta jechał do nich taki kawał świata tylko po to, żeby jakiś uliczny pies go pogryzł. Zdarza się.
Drugą dawkę szczepienia miałem okazję przyjmować wczoraj. To było w szpitalu już w Tbilisi. Tutaj no, szpital na dużo wyższym poziomie na pewno. Ale również obsługa bardzo miła dla nas. Jeden z sanitariuszy, którzy czekali pod drzwiami, gdy zapytaliśmy go o drugą dawkę szczepienia na wściekliznę po ugryzieniu psa, właściwie przeprowadził nas przez całą procedurę w szpitalu. Trwało to bardzo szybko. Tym razem jednak trzeba było za tą przyjemność zapłacić, ale tylko, zobaczcie, tutaj kocur siedzi na grobie. Z kolei widzę w niektórych nagrobkach też zwierzęce odchody. Więc pewnie jakieś się tutaj kręcą często. W Tbilisi szczepienie kosztowało 15 lari tutejszej waluty, czyli około 22, może trochę więcej złotych, więc też całkiem tanio. Tu jest ta czerwona gwiazda, ale nic tam w środku nie ma niestety ciekawego. Też obsługa była bardzo miła. Była okazja porozmawiać chwilę z lekarzem, który był lekarzem Armii Czerwonej w latach 80. w Czechosłowacji. Tak nawiasem mówiąc, ten cmentarz zamknięto w drugiej połowie lat, drugiej połowie XX wieku. Tu widzicie, jest grób z 1992 roku, więc nie jakoś bardzo dawno temu. Tu zobaczcie, jak ładnie upamiętniony grób. I wazonem i czymś chyba na... Nie wiem, czy to jest do palenia ognia. Na cmentarzu żydowskim raczej niekoniecznie, ale kto wie. Też kobieta po lewej, zobaczcie, ile ma orderów. Może też w Armii Czerwonej jak czegoś się dosłużyła. Tutaj zdjęcie. Tam zamknięta brama, chyba na klucz, na kłódkę. O, tutaj w ogóle grób z 2023. Aż dziwne, ale może da się tutaj chować jeszcze ludzi, jeśli mieli wykupione miejsce wcześniej, gdy jeszcze cmentarz funkcjonował. Tu mnóstwo śmieci. Nie zaskakuje mnie to w ogóle. Natomiast cmentarz przynajmniej nie jest zarośnięty. Może trochę w stolicy nie wypada. Swoją drogą Polacy są w Gruzji bardzo, bardzo lubiani. Bardzo często, gdy dowiadują się, że jestem z Polski, pojawia się uśmiech na twarzach. No, na pewno bardzo dobrą robotę, jeśli chodzi o Polaków, zrobił prezydent Lech Kaczyński. Tu nie chcę wchodzić w politykę, ale naprawdę w Gruzji jest to osoba bardzo szanowana. Wielu też Gruzinów bywało w Polsce, czy w pracy, czy ma tam jakichś bliskich, więc związki ich z naszym krajem są świeże i pozytywne. To też w całej tej historii, bo do tego zmierzam, też na pewno było bardzo pomocne. I jako że wyszedł z tego film bardziej szpitalny niż cmentarny, chociaż mam nadzieję, że sama ta okolica wam się podoba, bo cmentarz jest dosyć niezwykły przez tą roślinność, no ma taki orientalny charakter. Groby też są dużo inne niż u nas, to pewnie zauważyliście. Film ten chciałem zadedykować pani, u której mieszkaliśmy w Akalciche, która pomogła nam zorganizować wszystko w związku ze szpitalem.
Personelowi szpitala w Akalciche, który był mega pomocny, zwłaszcza panu sanitariuszowi, z którym wiele można było porozmawiać. Obsłudze szpitala w Tbilisi, panu sanitariuszowi, z którym mam super zdjęcie. Wszystkim osobom, które zapewniły mi transport do i z szpitala, oprócz taksówkarza, który zabierał nas z Akalciche, bo trochę z nami porozmawiał, spytał o tym, że jesteśmy z Polski, czy Gruzja ładna i tak dalej. Po czym, gdy już się dowiedział, że nie jesteśmy tutejsi, odbił na pierwszym skrzyżowaniu w stronę obwodnicy miasta i chciał nam ten kurs wydłużyć. Pozdrawiam za to wszystkich, którzy pomogli i w szczególności na sam koniec Monikę, której znajomość języka rosyjskiego zdecydowanie pomogła w tej sytuacji. Bez niej nie byłbym w stanie nawet nikomu wytłumaczyć, co mi się stało i z czym do tego szpitala przychodzę. A tak rosyjski zwrot jego sabaka ukusała będzie dla mnie jednym z ważniejszych haseł tej gruzińskiej wycieczki. Zobaczcie tutaj jeszcze element lokalnej fauny. Już widziałem tego robaka wcześniej, nie mam pojęcia, co to jest. On ma skrzydła, potrafi latać. Mam nadzieję, że mnie nie ugryzie. Już psów mi wystarczy. No i tak, z tego cmentarza to wszystko. Jako że miałem o nim dwie informacje, to uznałem, że warto opowiedzieć o tych psich przygodach. Jest to poniekąd przestroga dla innych wybierających się w te okolice, bo jak widzieliście, te psy są tutaj wszędzie, absolutnie. I nie wszystkie są szczepione, raczej mniejszość. Trzeba na to uważać. Mi na szczęście nic poważnego się nie stało. Wiadomo, że pies potrafi pogryźć dużo gorzej. U mnie wszystko kończy się teraz tylko na zapobieganiu ewentualnym zakażeniom, chociaż lekarz, który wczoraj mnie oglądał, powiedział, że rana goi się bardzo dobrze. Zostały mi jeszcze 3 szczepionki, więc do końca sierpnia 2023 roku już mam rozpisany plan. Oto zobaczcie, jaki nagrobek. Tu już trochę jest macewa. I ona ma jeszcze nawet farbę, chociaż chyba brakuje zdjęcia na górze. Ale to jest na pewno farbowane. 1920 rok. Bardzo ładne. Z tego cmentarza to wszystko. Trochę się tu teraz zagubiłem, zaraz postaram się poszukać jakieś wyjście albo jakąś alejkę, bo na razie to tak między tymi nagrobkami chodzę bardzo przypadkowo. Mam nadzieję, że cmentarz Wam się podobał. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli tu w Gruzji. Mam nadzieję, że nikogo z Was potencjalnie taka sytuacja nigdy nie spotka.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i za wysłuchiwanie tej długawej historii. To wszystko z tego cmentarza żydowskiego. Żegnam się z Wami i zapraszam na kolejne filmy, w tym te z serii gruzińskiej, bo zaraz idę na autobus nagrywać następny film.